Jej perfekcyjność zaprasza na drinka.
W każdym sport. Zapraszam was oczywiście do, do Koszalina. No właśnie, ja tak, ale tak a propos tego trochę tej, tej parady. W tym roku idziemy na paradę, czy nie?
Nie, wiesz, ja mam stosunek do parady taki, tak jak tu przedstawiłem, powściągliwy, z kilku powodów.
Mhm.
Po pierwsze, bardzo głęboko, nie jestem specjalistą od marketingu, ale uważam, że jest popełniany pewien błąd marketingowy, jeśli idzie o paradę i w ogóle o kwestię prezentowania gejów w polskim środowisku społecznym, nazwijmy tak, w polskim społeczeństwie.
Mhm. Mhm.
Otóż jestem przeciwny przenoszeniu pewnych projektów, formatów z zagranicy, dlatego że one się tam sprawdziły.
Mhm.
Nie wszystko, co dobrze działa w Australii, albo na Wyspach Kanaryjskich, albo w Brazylii, albo w Niemczech, w Berlinie, musi zadziałać w Polsce.
Mhm. Mhm.
Nie dlatego, że jesteśmy gorsi, nie dlatego, że jesteśmy lepsi, ale dlatego, że jesteśmy inni. Albo dlatego, że u nas lepiej może zadziałać jakiś inny format.
Okej.
I tak jak ja nie lubię w telewizji kupowania formatów z zagranicy i, w, i wypełniania całych ramówek przez polskie telewizje wyłącznie zagranicznymi formatami i kiedy się proponuje polskim dyrektorom y, kontentu telewizyjnego jakiś polski program według własnego pomysłu, to oni mówią, nie, a polski nie chcemy polskiego.
Big Brother nie. Mhm.
Dlaczego nie chcecie? Bo to jest ryzyko. Bo może się uda, a może się nie uda.
Mhm.
A jak kupujemy kontent zagraniczny, to on już jest y, y, sprawdzony gdzie indziej, wiemy, z czym się liczyć i łatwiej go sprzedać reklamodawcom.
No tak. Sprawdzony. Tak, tak, tak.
I podobnie się dzieje z, w wielu częściach naszej rzeczywistości.
Mhm.
To znaczy kupuj, lubimy gotowe takie wzorce, gotowe wytrychy przenosić do Polski i uważać, że jeśli w Australii się sprawdziło, to w Polsce też się sprawdzi. Nie zawsze. I uważam, że parada należy do tej grupy projektów, które w Polsce działają słabiej niż w innych krajach.
Mhm.
Wiem także po sobie i po moich spotkaniach z ludźmi, że zupełnie inne aspekty zjednują sympatię i pozwalają popchnąć ten, tę naszą sprawę do przodu w Polsce.
Mhm. Aha, jasne.
Że w Polsce generalnie dużo lepsze rezultaty przynosi patrzenie w oczy niż przypinanie sobie pióra do dupy.
Mhm.
To nie jest...
Nikt tych piór nie przypina. Jak Boga kocham. Nie ma, ja przez sześć lat robiłam Paradę Równości. Nie ma żadnych piór tam. Ja bardzo...
No ale widziałeś to tam na tych...
To jest dwa tysiące dziewiąty rok, to wtedy mnie jeszcze to nie było, więc...
Okej. Druga sprawa to są drag queen. Jestem krytykiem i jestem człowiekiem teatru.
Mhm.
Nie tylko filmu, po szkole teatralnej. I dla mnie świat jest teatrem.
Jasne.
I ja oceniam te wszystkich w, no, występujących,
Tak.
tak jak krytyk ocenia. To znaczy oceniam jakość tego, co proponują.
Bardzo dobrze, oczywiście. Tak.
Natomiast najczęściej, przepraszam wszystkich chłopców, którzy się przebierają za dziewczyny drag queen, najczęściej jest to tandetne. Widziałem na świecie dużo fajnych, bardzo aktorskich kreacji, takich jak Dame Edna Everage.
Ale właśnie tu, tu muszę wkroczyć. Ono oczywiście, że tak, no.
No ale widzisz, ale ponieważ ja wiem, że tak, no wiem, no ale ta wypowiedź, którą przytoczyłeś, jest z tego okresu, kiedy to było po prostu straszną tandetą.
Ale tak było, to znaczy teraz już trochę jest inaczej w Polsce. Teraz już jest trochę inaczej. Te drag queenki są dużo lepsze, naprawdę. Ja wiem, wiem, wiem. Pełna zgoda, pełna zgoda.
Ja wychodziłem i się wstydziłem tego, bo to było po prostu, to było disco polo gejowskie, rozumiesz?
I ja to totalnie podzielam jakby... To, to prawda. Ocenę jakby artystyczną to się tutaj zgadzam, jeżeli chodzi o dwa tysiące dziewiąty rok. Ale dzisiaj jest już trochę inaczej, nie trochę, tylko zupełnie inaczej. Jednak jest dużo naprawdę dobrych performerek. Naprawdę.
Okej, okej.
Będzie zresztą w, w kwietniu jeszcze na pewno u mnie w programie.
Trzeba zadbać, żeby były tylko dobre, bo od tego zależy efekt.
Daj Bóg.
No od tego zależy efekt.
Pełna zgoda. W, jeszcze w tym miesiącu będzie u mnie na pewno jedna ze świetnych drag queenek, bardzo młodych, początkujących, jeżeli chodzi o staż, a już naprawdę fantastyczna, jeżeli chodzi o to, co robi. Na razie nie zdradzam, to się dowiecie.
Wiesz, pra- prawdziwe drag queen, te, które ja znam, potrafią śpiewać, a nie tylko układać usta pod, pod y, y, muzykę z taśmy czy z płyty.
Jasne. Mhm.
Y, to jest skomplikowany fach i trzeba, trzeba bardzo dużo pracy w to włożyć, y, dużo czasu, pracy, też pieniędzy, żeby dojść do poziomu naprawdę mistrzowskiego.
Jest pełna zgoda, tak jest.
Jej perfekcyjność zaprasza na drinka.